Żeby chwalić, tak?
No tak mi się wydaje, że to jest bardzo ważne.
Zacznijcie już zaraz. Pierwsze telefony.
Nawet jeśli chodzi o żonę,
Zacznijcie zaraz. Jak tylko skończymy zajęcia. Pierwsze telefony to chwalebne.
nawet jeśli chodzi, mówię, ten, o te relacje takie
Zapisać ci numer telefonu?
Tak.
domowe, tak, żona, dzieci i tak dalej.
A jak się krępujesz chwalić przez telefon, to weź sobie listę kontaktów, którą masz i napisz dziękczynne SMS-y, ale nie mają być na temat tego, że rok temu ci pomógł choinkę wnieść i piszesz to do sąsiada, bo to będzie chore. Tylko takie z ostatnich chwil. A, ostatnio żeśmy pracowali, podobało ci się tak. Czy on o tym wie? Mówiłem mu, okej. To nic mu nie mów, ale nie wie, tak, to mu napisz tam coś świeżego, świeżyneczka taka, wiecie, dzięki, fajnie było, pozdrawiam, miłego weekendu, czy miłego tam poniedziałku, prawda? Zacznij takie coś. Bardzo dobrze. Wtedy będziesz chwalił SMS-ami, czy na żywca, nagraj się komuś. Nie? Dziękuję, to tylko tyle, co chciałem powiedzieć, fajnie, pa, cześć, tak, miło mi było.
Często sam wiem po sobie, że no, co bardziej buduje, dzięki czemu wzrastam, tak? To, że mnie ktoś za drobne rzeczy pochwali, tak? Czy jak dostanę opieprz i co? No tak naprawdę te drobne rzeczy sami bardziej budują, tak?
No tak.
I jakoś dają takiego powera do działania niż taka krytyka permanentna, tak?
Tak. Bądźmy taką nitrogliceryną dla naszych ludzi. Przez drobną pochwałę potrafisz po prostu takiego speeda dać człowiekowi, że hej, chwalcie za wszystko. Wszystkich. Zawsze. Gdy tylko jest powód.
Zwłaszcza dzieci.
Że żyję, że jest, że jestem najszczęśliwszy na świecie, że mogę być twoim ojcem, twoją mamą, że ciebie mam. Ty wiesz, ile ludzi by chciało mieć? A nie za piątki. Nie za urodę. Nie za wyniki. Bo za to każdy idiota potrafi. Bo wtedy chwalisz siebie w tym związku. Kocham cię, boś piękna. Nie, siebie kochasz, bo lubisz piękno i się nim otaczasz. Kocham cię za piątkę, a nieprawda. Nie za piątkę chwalić, bo jakby trójka była, to co? A, to kochasz swoją satysfakcję w tym przypadku, gdy ktoś dostał piątkę, a nie to dziecko.
Miłość warunkowa.
To jest warunkowa miłość, to żadna miłość. Kocha się nie za coś, ale mimo wszystko. Mimo wszystko. I chwal, że mimo wszystko, że taki jestem, pracujesz ciągle ze mną. Że mimo, że jestem nieznośna, jesteś ciągle ze mną, w pracy i prywatnie. Mimo, że mamy czasem konflikty, to i tak się cieszę, że mam ciebie w zespole. Możecie nie wierzyć w to, co mówię, natomiast tak czuję, tak? To jest bardzo ważne, żeby to powiedzieć, tak? Bo niektórzy powiedzą, cukrzysz, lukrujesz, smarujesz.
A szkolenia były?
Tak, coś ty tam znowu od rana już? Ta yerba to jak to na ciebie działa?
Coś pewnie chcesz.
To nawet jak ci niektórzy próbują cię zimną wodą polać, że to nieprawda jest, co mówisz, to powiedz, rozumiem twoją wątpliwość, ja po prostu tak myślę. I nic z tym nie zrobi ta osoba, po prostu tak myślisz i koniec. Nie mów, że no wiesz, no nie, bo tak myślę i koniec. To jest ważne, nie?
Jeszcze coś?
A jak się wybuchnie za bardzo?
Przeprosić grzecznie. Po wybuchu. Przepraszam. No widzicie? Normalnie mnie ta sytuacja rozwaliła.
No mówiłem, nie rób tego, no mówiłem.
Mówiłem to raz, a dwa, że sorry. No przepraszam, no też jestem człowiekiem. No. Przepraszam. I tyle. Po prostu, jak ładnie powie słowo przepraszam, to też jest.
No to jest dosyć wyjątkowe, nie? Ludzie się często nie spodziewają, że jak szef przeprosił, to o kurde, to
No.
No tak, no bo to jest feudalne podejście, no.
jest kosmos, nie?
Chłop pańszczyźniany może być bity, a co najwyżej niezauważony. Ale żeby szef miał ludzkie oblicze? O Boże. Koniec świata, stan przed rewolucją, coś mu jest, nie? No właśnie. No dobrze. Kochani, tada! Bardzo dziękuję, życzę mniej błędów i etycznego traktowania, żebyście się dobrze czuli. Dziękuję za uwagę, za dzisiejsze warsztaty. Było mi bardzo miło i nawet nie wiem, kiedy mi czas minął. Nam wspólnie.
My również dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Było wspaniałe, brawo!
Brawo, brawo wy, brawo my, brawo wszyscy. Dzień chyli się ku upadkowi.
Brawo dla nas, że wytrzymaliśmy.
Właśnie.
Brawo.
Tak jest, jak najbardziej.